Jesteśmy w Ewangelii według świętego Marka. Jest to moment tuż przed, tuż przed tym, jak Jezus ma wejść do Jerozolimy. Wydarzenie, które wspominamy w Niedzielę Palmową. Zaraz potem jest ten uroczysty wjazd do Jerozolimy. Hosanna Synowi Dawidowemu, błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie. Widzimy, że jest tu zatem ten tłum, z którym Jezus wchodzi do miasta. Tłum, który wiwatuje. Jezus jest w trakcie wędrówki do Jerozolimy od momentu, w którym postanowił pójść do Jerozolimy, by tam zostać umęczony i zabity. Moment, gdy postanowił i szedł. Moment drogi, już ostatni. Wychodząc z Jerycha z uczniami i sporym tłumem. Możemy sobie wyobrazić nastrój tego tłumu, który szedł. Idzie syn Dawida, idzie ten, którego nieraz chcieli obwołać królem. Idzie do Jerozolimy, może zrobi tam rewolucję i zasiądzie na tronie. Spróbujmy się wczuć w ten nastrój. Bardzo podniosły, może uroczysty, może w takich nawet rewolucyjnych nastrojach. Idę do Jerozolimy. Ostatnia prosta. Za chwilę się będzie działo. Jezus z uczniami, sporym tłumem wychodzi z Jerycha. Idzie do Jerozolimy i tam wiemy, że spotka się też nieraz w ciągu tych kilku dni przed męką z dowódcami, z przywódcami ludu, z faryzeuszami, z uczonymi w piśmie, z arcykapłanami, którzy nie będą chcieli przyjąć tego, co Jezus mówi, którzy będą, używając porównania z dzisiejszej Ewangelii, ślepi. Ślepi na tego, który przychodzi do Jerozolimy. I wychodząc z Jerycha, może właśnie dlatego, gdy ten niewidomy żebrak Bartymeusz, syn Tymeusza, zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną, zaczęli go uciszać. Zamknij się, mamy tu większą sprawę. Daj spokój, idziemy. Może dlatego, bo wiedzieli, że no, wiedzieli, myśleli, że idą na coś wielkiego. Nie przerywaj, nie wolno. Milcz. Nastawali na niego, żeby umilkł.
On się tym nie zraził, on się tym nie zraził, ale wołał dalej: Synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus zatrzymał się, zatrzymał ten cały tłum. Stop, nie idziemy, czekajcie, zawołajcie go. Zawołajcie go. Wtedy ci, którzy go uciszali, najpierw zamknij się, teraz bądź dobrej myśli, wstań, woła cię. Jaka zmiana, jaka zmiana. Jednak zobaczmy ten, tego żebraka. Niewidomy żebrak, Bartymeusz, syn Tymeusza, siedzący przy drodze, mający swój płaszcz. To imię wiemy. Możemy się domyśleć, że y, zaniewidział w trakcie życia. Znamy sytuację z Ewangelii opisującą uzdrowienie niewidomego od urodzenia. Ewangelia zaznacza, że ten niewidomy był od urodzenia. Tutaj ewangelista tego nie zaznacza. Może więc zaniewidział w trakcie życia. Jednak chyba najbardziej osobliwe jest to, jak się nazywa. Bartymeusz, syn Tymeusza. To tak jakbym powiedział, yy, nazwał swojego syna syn Adam. To, to dokładnie to znaczy. Bo słowo bar oznacza syn. Bar Tymeusz, syn Tymeusza. Syn Adam, syn Adam. Dokładnie to samo. Czasem znaj- możemy znaleźć przykłady, gdy ktoś dziecko nazywa tym samym imieniem co ojciec, tylko z dopiskiem junior. Stanisław ma syna imieniem Stanisław i jest on Stanisław junior. Bartymeusz, syn Tymeusza. To tak jakby dać mu imię, ale w sumie nie dać. Jest, dać mu imię, jesteś moim synem. Cóż to może oznaczać? Mówią, że w Piśmie Świętym imiona mają znaczenie. Mają znaczenie, oznaczają człowieka. Tak jak imię Boga jest jestem, który jestem. Wyraża jego naturę, to, że zawsze jest, zawsze był, zawsze będzie. Bartymeusz, syn Tymeusza. Kim on jest? Kim jest ten niewidomy żebrak? Może jest tym właśnie, który żył w cieniu ojca. Tak jak czasem może, nie wiem, dzieci sławnych ludzi doświadczają, idą do szkoły i mówią: o, to jest syn tego aktora, syn tego piosenkarza, czy kogoś tam. Rozpoznają go przez pryzmat tego, nie kim on sam jest, tylko przez pryzmat sławnego rodzica.
Bartymeusz, syn Tymeusza, może właśnie żył w cieniu Ojca, może w jakimś poczuciu braku swojej tożsamości, swojej, nie tożsamości Ojca, może w poczuciu tego, że nie do końca wie, kim jest. Jeszcze na dodatek stał się niewidomy i stał się żebrakiem. Zobaczcie, jakie tam nagromadzenie tego, co trudne, tego, co negatywne, zarówno od strony fizycznej, choroby niewidomej, jak i od strony takiej właśnie psychicznej, wewnętrznej, jak to się nagromadziło w nim. I z tym wszystkim Bartymeusz, syn Tymeusza, siedzi przy drodze i słyszy wychodzący tłum. Uczniowie, spory tłum, wychodzą z Jerycha i słyszy, że jest to Jezus z Nazaretu. I ten niewidomy, który może nie zna siebie, może nie zna siebie, nie wie, kim jest, słyszy, że jest, jest to Jezus z Nazaretu i woła: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. Ten niewidomy jako pierwszy to wypowiada. Może od niego ten tłum to zaczerpie w niedzielę Palmową. Będą mówić: Hosanna synowi Dawidowemu. To dlatego, co dzisiaj usłyszeli od niewidomego. Może dlatego. Ale widzimy, że ten niewidomy rozpoznaje Jezusa, syna Dawida. To, czego niewidoma Jerozolima za parę dni nie zrobi. To ten niewidomy żebrak, który nie wie, kim jest, teraz to zobaczył. Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Zobaczył i był w tym stały, był w tym uparty, bo choć nastawali na niego, żeby umilkł, on dalej wołał. Widzimy, że rzuca z siebie płaszcz, gdy mu mówią: idź do Jezusa. Możemy się zastanawiać, jak podszedł, skoro był niewidomy. Czytamy, zerwał się na nogi, przyszedł do Jezusa. Nawet nie tyle, że go przyprowadzili, co przyszedł. Szedł za głosem. Szedł za głosem. Możemy sobie wyobrazić, jak to jest iść z zamkniętymi oczami w ciemnym pomieszczeniu, czy chociaż w nocy do łazienki, później, żeby do niczego nie dobić, wracając do łóżka. Zerwał się i szedł do Jezusa, choć nie widział. Możliwe, że tylko słyszał głos, który go wołał.
I ta cała postawa syna Tymeusza pokazała to i sprawiła, że Jezus mógł go uzdrowić. Idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Idź, twoja wiara cię uzdrowiła. I ta historia pokazuje nam to, że choćby nie wiem, jak trudne było twoje życie, choćby nie wiem, jaki trud fizyczny by cię spotkał, jaka bieda, jakie kalectwo, choroba, czy też jaki, jaki trud by cię spotkał ten wewnętrzny, jakiej tragedii byś w środku nie doświadczał, to nawet w takim momencie możesz spotkać Jezusa, który twoje życie przemieni, jeśli do Niego się zwrócisz. Syn Tymeusza nie wrócił do siedzenia przed Jerychem. Czytamy nawet, że rzucił z siebie płaszcz. A wiemy skądinąd, że płaszcz oznacza jakieś powołanie, też jakąś tożsamość, jakąś godność. Nie bez powodu w historii o Eliaszu i Elizeuszu widzimy, jak płaszcz Eliasza spada z nieba i Elizeusz, jego następca, ten płaszcz bierze i tym płaszczem rozdziela wody Jordanu. Płaszcz, jakiś symbol tożsamości, znak tożsamości, znak tego, kim jest. Syn Tymeusza zrzuca siebie, z siebie płaszcz. Nie jest ważne to, kim byłem, daje ten znak, ale jest dla mnie ważne to, kim się stanę w Jezusie, kim mnie Jezus uczyni. Natychmiast przejrzał i szedł za nim drogą. I można pytać, można pytać, co jest dla Ciebie ważne? To, kim jesteś, czy to, kim możesz być w Jezusie? Można zadać to pytanie, można szukać na nie odpowiedzi.
I syn Tymeusza pokazuje, że można zdecydować się na to bycie w Jezusie. Że to, kim jestem tutaj, kimkolwiek bym nie był, jakikolwiek funkcję, urząd bym nie sprawował, to nie jest ostatecznie ważne. On zrzucił płaszcz, zerwał się na nogi, przyszedł do Jezusa, pokonał tyle trudności, które przed nim było i przyszedł. Co więc Ciebie zatrzymuje, by wejść w życie z Jezusem? By to On nadał, przywrócił Ci godność, nadał Ci nową tożsamość dziecka Bożego. Kto lub co powstrzymuje Ciebie, by zerwać się na nogi i, i na serio przyjść do Jezusa? Na serio zacząć iść za Jego głosem w Słowie Bożym. Niewidomy syn Tymeusza szedł za głosem, nie widział. Szedł za głosem i znalazł. Może jeśli jeszcze nie poznałeś Jezusa, tak na serio, może dlatego, że nie idziesz za głosem. Może trzeba zacząć z uporem czytać i rozważać Ewangelię. Może trzeba to zrobić z uporem i wołać: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. Mnisi wschodni od starożytności modlą się tymi słowami. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, zmiłuj się nade mną grzesznym. Zaczerpnęli to od Niego i powtarzają to po tysiąckroć dziennie. Tymi słowami się modlą z uporem. Oni mają tę modlitwę, nazywaną modlitwą Jezusową, my mamy różaniec. Po wielokroć powtarzać. Po wielokroć powtarzać. No właśnie, czy jest we mnie i w Tobie, w tym miejscu, w którym jesteś, nie wiadomo jak trudnym, czy jesteś gotowy z uporem wołać Jezusa, szukać Go, iść za Jego głosem, by znaleźć w Nim nową tożsamość, nową jakość, nową miłość, nową wiarę i iść za Jezusem drogą. I iść za Jezusem drogą. Czy jesteś gotowy stać się przykładem dla tych uczniów i tłumów, którzy chwilę potem wykorzystają Jego słowa, Synu Dawida? Czy jesteś gotowy stać się przykładem dla innych wiary, tego, że Bóg faktycznie jest i faktycznie zbawia?
Czy jesteś gotowy iść za Jezusem? Amen.